Może być kurwa potrójny, poczwórny. Zapraszam. Zobacz, kolega nam tu jeszcze przyszedł pomóc.
Cofnij się lepiej do wody.
To jest kurwa...
Ostrzegałem.
Mówisz mi cofnij się w momencie, gdy kurwa pocisk na mnie leci. No to dzięki za ostrzeżenie, stary.
Stary, według demokracji powinieneś wycz... O, ty kurwo. <laughs>
No to kurwo gin teraz, za karę.
E, to było przeciwko demokracji, dlatego tego nie wyczułem. Zakłócenie mocy. Nikt nie podjąłby się takiej herezji jak ty.
Jak ja?
<laughs>
O ty kurwa, siurze.
Как дела? Как дела?
Nie wiem, jakiego znowu do mnie kebaba chcesz, ale nie jestem zainteresowany.
Как, как дела? Как дела? Nie kebaba.
Stary, ja nie chcę, ja nie chcę żadnej pościeli, odpierdol się.
<laughs> Ja nie chcę dywanu.
<laughs>
Wypierdalaj.
Helldivers to Hellpods. Repeat, Helldivers to Hellpods.
Pytałem się, jak się masz?
A, jak się mam?
Как дела? Как дела? Да, да.
Da, da.
A, отлично.
Ja cię będę jebał w żapu.
O, отлично, отлично.
<laughs>
Отлично. Отлично, to jest pięknie.
Da swidania.
Do свидания.
Obrona? <laughs>
Okej, do свидания.
Nie! <laughs> Kurewsko niedobre nowinki.
Kuresko niedobre nowinki.
Ja, ja.
Czeskie pipki.